Pokój i dobro, kochani. Dzisiaj mamy piątek, czternastego maja. Dzisiaj w liturgii Kościoła obchodzimy święto świętego Macieja Apostoła, a ja bardzo serdecznie zapraszam Was na Zielone Pastwisko. Dzisiejsza liturgia słowa, kochani, dotyczy tematu wyboru. Już w pierwszym czytaniu z Dziejów Apostolskich czytamy o sposobie wyboru zastępcy Judasza, który sprzeniewierzył się swojemu powołaniu. Postawiono dwóch kandydatów. O pierwszym wiemy więcej, o drugim prawie nic. Pierwszy być może był faworytem, bo wiemy o nim więcej, dlatego że wiemy, że to był Józef, zwany Barsabą z przydomkiem Justus. Natomiast drugi to po prostu Maciej. I los padł na Macieja. Ale zanim dokonano wyboru, zauważcie, że apostołowie pomodlili się w taki sposób. Ty, Panie, znasz serca wszystkich. Wskaż z tych dwóch jednego, którego sobie wybrałeś, by zajął miejsce w tym posługiwaniu i w apostolstwie. Oni chcieli słuchać nie swoich, że tak powiem, pomysłów, ale chcieli słuchać pomysłu Pana Boga i dlatego się pomodlili. Ta sytuacja, kochani, przypomina mi wybór, którego dokonał Samuel, kiedy przybył do Jessego, aby spośród jego synów wybrać kogoś, kto będzie Bożym pomazańcem, kto będzie królem. I szesnasty rozdział pierwszej księgi Samuela mówi: kiedy przybyli, Samuel spostrzegł Eliaba i mówił: z pewnością przed Panem jest jego pomazaniec. Czyli po prostu on już założył, że ten Eliab to już jest po prostu ten, już nie musi dalej szukać. Pan jednak rzekł do Samuela: nie zważaj ani na jego wygląd, ani na wysoki wzrost, gdyż nie wybrałem go. Nie tak bowiem człowiek widzi, jak widzi Bóg. Bo człowiek patrzy na to, co widoczne dla oczu. Pan natomiast patrzy w serce. I wiemy o tym, co się działo później, kiedy wybierano kolejne, kiedy przedstawiano kolejnych braci i kiedy ten najmniejszy, właściwie ktoś, kto, kogo musieli przywołać po prostu z pastwiska, przyszedł Dawid i Pan powiedział do serca Samuela: tak, ten jest tym, którego wybrałem sobie na Bożego Pomazańca. Przypomina mi się, kochani, postać świętego Franciszka, który był w takiej silnej depresji, który przyszedł do kościółka San Damiano, stanął przed krzyżem i spytał: Panie, co mam czynić? I usłyszał odpowiedź: Franciszku, odbuduj mój kościół. Również święty Franciszek często otwierał Pismo Święte, pytając Pana Boga o zdanie. I pierwszy fragment, na który natrafił, to był fragmentem, który wierzył, że Pan Bóg mówi bezpośrednio do niego jako osobiste przesłanie. Czasem, kochani, nasze ludzkie oceny i ludzkie wybory są nietrafione. Warto więc pytać Pana Boga. Pamiętam ocenę mojej nauczycielki z ósmej klasy. Miałem straszne problemy z chemią. Zdradziłem jej, że chcę iść do seminarium i chcę być później księdzem. Wyciągnęła tak rękę i mówi: Kleszcz, ty ośle, Tutaj mi kaktus wyrośnie, jak ty zostaniesz księdzem. Ale kiedy zostałem kapłanem, spotkałem moją nauczycielkę od chemii i miałem ochotę obejrzeć jej ręce, czy jest tam kaktus, czy nie. Dlatego, że Pan Bóg widzi inaczej, niż widzi człowiek. Pozwólcie, kochani, że jeszcze powiem coś bardzo osobistego w tym temacie. Mianowicie kilka lat temu, kiedy przygotowywaliśmy koncert Małego Chóru Wielkich Serc na zewnątrz, zdjąłem habit, żeby łatwiej było nosić kolumny nagłośnieniowe. I w pewnym momencie podjechał jakiś taki samochód elegancki, chyba to było B M W, wysiadł elegancko ubrany pan, podszedł i mówi: przepraszam, gdzie tutaj jest ojciec Piotr Kleszcz? Powiedziałem, to ja jestem. Wtedy on zrobił coś takiego i po prostu odszedł taki jakby rozczarowany. Do dzisiaj nie wiem, o co temu, temu człowiekowi chodziło, ale prawdopodobnie ktoś mu naopowiadał różnych rzeczy o mnie i ten myślał, że jakiegoś poważnego człowieka spotka przed sobą, a tutaj jakiś taki gość, który nosi kolumny. Myślę, kochani, że bardzo ważne jest to, co Pan Bóg o nas sądzi. Ważne jest również to, byśmy przy naszych wyborach zawsze pytali Pana: Panie, jaka jest Twoja wola? Bo nie chcę spełniać swoich planów, tylko chcę spełniać Twoją wolę, bo wiem, że Twój wybór będzie najbardziej trafiony. Jak widzicie, kochani, najmniej powiedziałem dzisiaj na temat dzisiejszej Ewangelii, ale wszystko właściwie dzisiaj sprowadza się do dzisiejszej Ewangelii i do słów Pana Jezusa, który mówi: nie wy mnie wybraliście, ale ja was wybrałem i przeznaczyłem was na to, abyście szli i owoc przynosili i by owoc wasz trwał. Niektórym wydaje się, że to robimy łaskę Panu Bogu, że idziemy drogą Jego powołania. To jest nieprawdą. To Pan Bóg daje nam łaskę powołania. I często nie powołuje zdolnych, ale uzdalnia powołanych, po to, żeby szli Jego drogą. I takim pewnie był święty Maciej. Na zakończenie, kochani, z tego pięknego lasu łagiewnickiego przyjmijcie Boże błogosławieństwo. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Wszystkiego dobrego, kochani. Szczęść Boże, papa. Do jutra.